Matura bez cenzury. To ty zacznij, że matura bez cenzury.
Matura bez cenzury, pan Tadeusz w 10 minut.
Dokładnie. Jest już na naszym kanale streszczenie takie pełne, rzetelne, długie pana Tadeusza.
Mm.
Zobaczcie gdzieś tutaj na tym. Kliknijcie, o, bo tam się wyświetli.
Tak, ale to już po tamtym czteroczęściowym streszczeniu widać, że czytaliśmy, że wiemy, o co chodzi, co się tam w temacie dzieje, a to nie jest częste.
Nie, nie. Natomiast prosiliście o tatka w 10 minut i proszę bardzo, mamy to.
I my to rozumiemy, bo wiadomo, że są tacy, którzy na przykład mają egzamin sprawdzian czy coś tam jutro i nie mają 70 minut na oglądanie, dlatego teraz 10 minut z panem Tadeuszem.
Nim ruszymy, kliknijcie tu subskrybuj i pacnijcie nas, muśnijcie nas myszką po dzwoneczku.
Tak. Wtedy będziecie z nami na bieżąco, a nam to pomoże w rozwoju kanału. Jesteśmy też na TikToku, na Instagramie, na Facebooku Radiowcy bez cenzury.
Oraz na serwisie Patronite i tam wasze wsparcie to jest mega sprawa. Pięknie wam dziękujemy.
Ruszamy. Pan Tadeusz to dramat, choć poemat.
Tak, ale jak czytasz to jako dziecko, no to rzecz jest okropnym dramatem.
Mhm.
Przecież brniesz przez te księgi. I jeszcze jedno pytanie. Na cholerę Mickiewiczowi ten trzynastozgłoskowiec, prawda?
O.
Bo takim właśnie wierszem pisał Mickiewicz pana Tadeusza.
No tego nie wie nikt. Może lubił, a może tak sieknął pierwszą linijkę i głupio mu było skończyć.
Może.
Tak <laughs> mówi, dobra, to jadę w to.
Bo na przykład w Klanie mówią jedenastozgłoskowcem.
<laughs> Tak?
Mam przykłady. Czy ty przypadkiem nie jesteś zazdrosna? To zapytał Jerzy Ele. Albo tutaj, albo jak Tadeusz mówi w odcinku 2079, trzeba wierzyć, że ludzie mówią prawdę.
Ładnie.
11.
A, to zawsze liczcie sylaby.
Co? Tak.
Jeśli nie ma 13, to znaczy, że macie do czynienia z czymś innym, a nie z panem Tadeuszem.
Tutaj na przykład jest pan Tadeusz. I na początku tego dramatu, poematu jest inwokacja, czyli takie wezwanie.
No. Takie rozbudowane wujek, widzę was.
Tak, oraz jotycznie ślepy zarazem to jest tam zawarte, tak.
Tak. Każda polska książka się powinna od tego zaczynać, a na początku mistrz Micek Adamkiewicz pisze Litwo, ojczyzno moja.
I to jest jedyne zdanie w całej epopei, które to zdanie przeczytali wszyscy.
Tak, bo z kolejnymi już różnie bywało.
No, z kolejnymi tak. Wróćmy do inwokacji. Tutaj w inwokacji autor niejako szuka inspiracji, autor prosi o natchnienie. Dlatego wasze wypracowania maturalne albo inne egzaminacyjne też zacznijcie od inwokacji.
Tak, zapunktujecie, zaplusujecie, zaimponujecie, tylko nie piszcie w nich na przykład wujek, widzę was.
Nie.
Nie, akurat wtedy nie.
Ale nie piszcie też w inwokacji Matko Boska, dodaj mi mocy. To tego też nie piszemy. Nie, nie.
Nie, bo to może zdradzić, że o panu Tadeuszu wiecie więcej niż przedszkolak o rozmnażaniu.
Chociaż w dzisiejszych czasach przedszkolaki potrafią zaskoczyć naprawdę i tam wiesz.
Dobra, do szczegółów. Po inwokacji następuje księga pierwsza.
Tak jest. Czyli jedziemy z treścią i tu można włączyć stopery, czas, start.
Albo włożyć stopery do uszu.
Tak, i nie słuchać tych bzdur, które gadamy, tylko jakby napawać się pięknem naszych doczesnych powłok na wideo na YouTubie, naprawdę.
Generalnie rzecz zaczyna się od początku.
Mhm. Co nawet ma jakiś sens, prawda, że się zaczyna od początku.
No.
I na początku jest księga, uwaga, to nie będzie niespodzianki, pierwsza.
Pierwsza.
Pierwsza księga jest na początku, dokładnie właśnie tak.
A? Jak się nazywa?
Pierwsza księga są, poczekaj sobie sprawdzę, na początku, gospodarstwo.
No, gospodarstwo.
Gospodarstwo.
I tam do Soplicowa wjeżdża z Wilna student Tadeusz. Tu nie będzie zaskoczenia.
Nie, tu nie będzie też żadnej sensacji, no bo każdy z nas kiedyś skądś dokądś zjechał, prawda?
Tak, tak.
Ale Tadzik odkrywa, że ktoś mieszka w jego pokoju. I to jest Zosia, jego przyszła żona.
A. I tu Wojski, przyjaciel domu, opowiada o... I tu się skupcie.
No, no.
Sporze o zamek między sędzią Soplicą, wujem Tadka, a hrabią Horeszką.
Tak, tak, skupcie się, bo jeżeli opiszecie, o co chodzi z tym sporem o zamek, to nauczyciele uznają, że jednak czytaliście, że wiecie, o co chodzi.
Tak.
A tam uwaga tak, zamek należał do stolnika Horeszki. Mhm. I sędzia Soplica, którego brat Jacek, jak się uważa, zabił stolnika, chciałby teraz zająć ruiny tego zamku.
Ale hrabia Horeszko mówi nie.
Nie.
Na zamku urządzają ucztę, żeby pogadać. Tadeusza sadzają obok Telimeny. No tamtejszej milfety takiej 8 na 10 podobno.
A na 8,5 nawet bym dał.
Tak napisał Mickiewicz.
Nie, spokojnie.
Mickiewicz dał 8. Mhm.
Tadeusz wpada jej w oko. No to wiadomo, prawda, młody, wysportowany z Wilna studenciak.
Tak.
W międzyczasie takich dwóch gości, tam jest rejent i asesor, oni się kłócą o to, czyj pies jest lepszy, którego z nich.
Ale to są goście bez znaczenia. Dwóch ziutków takich w ogóle nie.
Kompletnie, kompletnie, kompletnie.
Mhm.
Potem zapada noc i w Soplicowie pojawia się ksiądz Robak.
I teraz spoiler alert. Potem okaże się, że to brat sędziego, Jacek Soplica, tata Tadzika.
Dokładnie. Następnego dnia, jak już wszyscy wytrzeźwieli po tej uczcie, zaczyna się księga druga pod tytułem Zamek.
I sędzia organizuje polowanie, żeby zobaczyć, który pies jest lepszy.
Tak, a przy okazji Gerwazy opowiada hrabiemu, jak to Jacek Soplica kochał się w córce stolnika, jak go potem zabił i nie wyszło i sprowadził na zamek Moskali.
Tak.
Taka historia tam.
Co z psami? Zapytacie. A no nic. Zając im uciekł i wszyscy idą do dworu na ucztę. Już drugą, a to dopiero początek książki.
Tak, bo w całym tym panu Tadeuszu cały czas ucztują, piją, biesiadują, jest jedna wielka, niekończąca się biba z małymi przerwami.
Dlatego Telimenę nudzi uczta i proponuje wspólne grzybobranie.
A Tadeusz, ponieważ to jest ósemka z plusem, ponieważ bardzo chce jej ściągnąć majtki, mówi spoko, hej, to dobry pomysł. No i tam wiadomo, prawda, tu następuje księga trzecia, bo idą na to grzybobranie, księga trzecia pod tytułem Umizgi.
Zaczyna się od tego, że hrabia spotyka piękną dziewczynę. To Zosia, tutaj nie będzie niespodzianki, daleka krewna Horeszków, teraz pod opieką Telimeny.
Tymczasem rzeczona Telimena idzie do tak zwanej świątyni Dumania, mieli takie coś, no i tam sobie, tu nie będzie niespodzianki, duma.
I tutaj, żeby nie zrobić literówki, dumania.
Dumania, dumania. Tam nachodzi ją sędzia i mówi, ej, pobierzmy Tadka i Zosię.
A Telimena mówi, no nie wiem, kurde, bo chce Tadkowi ściągnąć majtki.
Dokładnie. Na co wszystko przychodzi do świątyni hrabia. Ciężko orzec, komu akurat hrabia chce ściągnąć majtki. To nie jest taki wprost zasugerowany.
Myślę, że ucieszą go każde. Potem do świątyni wpada Tadek i Telimena. I ta Telimena mu daje liścik i klucz do pokoju i idą na biesiadę.
Aha.
Znowu.
I to już jest trzecia biesiada.
Tak.
Trzecia biesiada i na niej sędzia ogłasza polowanie na niedźwiedzia.
I polują na niego w księdze czwartej pod tytułem Dyplomatka i łowy.
A nawet dyplomatyka.
A nawet tak, <laughs> to jest ważne, to sobie zapiszcie.
To też się zawsze myliłem, nie? To spokojnie. To... <laughs>
Miś jest dziki, miś jest zły i rzuca się na Tadka i hrabiego. To jest właśnie wniosek z tej księgi. Ale, i tu proszę bardzo, misia powala strzał księdza Robaka.
Tak, potem następuje, nie zgadniecie, myśliwska biesiada. Dawno nie było, prawda?
O!
Tam asesor i rejent znowu się kłócą, tam Wojski opowiada historię Domejki i Dowejki, którzy też się kłócili. To kompletnie nieistotne bzdury i sprawy, naprawdę.
I w księdze piątej Telimena stroi Zosię, by naraić ją hrabiemu.
Tak, czyli znowu mamy majtki w tle.
Mhm.
Potem idą do lasu i Telimena sama i tam siada na mrowisku. No i tam spotykają Tadek i Tadek pomaga jej wyjąć mrówki stąd i zowąd i zewsząd tam.
I zapytacie, co potem?
Mhm.
Uczta na zamku, <laughs> już piąta.
<laughs>
Ale ta przeradza się w nawalankę między zwolennikami sędziego a zwolennikami hrabiego.
Tak, no i następnego dnia oczywiście budzą się na kacu, no bo jak żeby inaczej.
Mm.
Sędzia każe swojemu słudze, Protazemu, iść zawieść pozew hrabiemu. Do sądu chce go pozywać, żeby była taka nawalanka. Ten idzie na zamek, a tam na zamku pusto.
A to dlatego, że wszyscy pojechali do Dobrzyna po szlachtę. Takich ziomusiów, nie? Żeby najechać Soplicowo.
Większą kupą, nie tak.
Tak.
Do sędziego wpada ksiądz Robak i mówi: hej, ty, bo z Telimena uwodzi nam Tadzika, nie?
Uwodzi.
Uwodzi, uwodzi.
Myślę, że Mickiewicz tego przez elegancję nie napisał, ale tam majtki już dawno ściągnięte.
Mhm.
Przez głowę.
Tak. Tymczasem szlachta dobrzyńska, tam, której szefem, takim bossem jest niejaki Maćko nad Maćkami, radzi. I w księdze siódmej pod tytułem, tu nie będzie niespodzianki, Rada, tak, podejmują decyzję, żeby jednak, kurde, większą kupą napaść na to Soplicowo i sędziego.
Mm. Rada. I tak radzą, radzą, nieco bredzą przez całą księgę, aż co następuje?
No, nie zgadniecie.
Nie uczta, nie biesiada, a pijatyka. Chyba szósta w tej chorej książce.
Chyba szósta, jesteśmy przy siedmiu księgach. Tu się zaczyna się księga ósma, Zajazd. Na początku jest spokojnie.
A?
Tam wieczór w Soplicowie sobie chodzą, oglądają gwiazdy, pitu, pitu, bla, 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 bla.
Chodzą se tam.
Brak akcji. Korzystając z okazji, ksiądz Robak mówi sędziemu, że jest jego bratem, <laughs> przyznaje się, i że jest ojcem Tadka.
Jak w telenoweli.
No, żebyś wiedział.
I to takiej naprawdę Latino.
Mhm.
A Tadek mówi sędziemu, że kocha się w Zosi, co podsłuchuje Telimena i robi mu wyrzuty.
I tak się kończy ściąganie majtek na boku.
Tak.
Zawsze konsekwencja cię prędzej czy później klapsnie w 4 litery.
Tak.
Tadeusz boi się w dodatku, bo to wynika z rozmowy z Telimeną, że Zosia będzie żoną hrabiego i leci się chłopak utopić, bo się kocha w tej Zosi.
Ale akurat zbiegi okoliczności, jak w tureckim serialu, nad staw wpada hrabia ze zbrojnymi i chwytają Tadzika.
Tak, i do Soplicowa wpadają Dobrzyńscy i robią zajazd, szlachta plądruje dwór i wszystko się kończy <laughs> pijatyką. Łoją znowu do dna po prostu, ile fabryka sił dała.
I teraz początek Księgi Dziewiątej pod tytułem Bitwa. Wszyscy budzą się skacowani po siódmej imprezie, a raczej budzą ich Ruscy, którzy nocą weszli do dworu.
Wszyscy są, szlachta nasza jest zakneblowana, związana, a ruskimi dowodzą niejaki major Płut i kapitan Ryków. I oni mówią, okej, wypuścimy szlachtę, ale za pieniądzory.
Do Soplicowa przyjeżdża przebrany za chłopa ksiądz Robak i urządza ruskim. I teraz uwaga, nie, nie kradzież pralek, nie, ale dla odmiany popijawę.
Nie kradzież żelazek, nie kradzież zegarków, nie, nie. No i jak się wszyscy Moskale znietrzeźwili tak dosyć ostro, to zaczyna się kolejna rozruba, zaczyna się bitwa. Uwolnieni nasi kontra Ruscy, wygrywamy my. No w międzyczasie Robak zasłania swoim ciałem hrabiego i zostaje ciężko ranny. Ryków trafia do niewoli, a major Płut ginie.
Następnego dnia, Księga Dziesiąta, emigracja. Nikt nie ma kaca, bo wyjątkowo nie pito.
To niewiarygodne.
A? Ryków dostaje sakwę dukatów za milczenie, a szlachta, która natłukła ruskich, ucieka za Niemen, do Korony.
Aha. Tak, Zosia obiecuje Tadzikowi, że będzie na niego czekać, bo Tadek powiedział, że ją kocha. Tadek też wyjeżdża, po czym ksiądz Robak wyznaje wszystkim tam, że jestem Jackiem Soplicą. Ha, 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 ha. Mówi, że kochał córkę stolnika Ewę, ale że to nie on zabił stolnika, tylko taki jeden Ruski. Przez przypadek, jak tam Moskale najechali zamek. O, tak właśnie.
Gerwazy, sługa Horeszków, przyznaje, że stolnik nim skonał, wybaczył Jackowi.
Cze.
Jacek umiera, ale nie mówi dziecku, że jest jego ojcem.
No to jest troszeczkę porąbane, no nie wiem. Gdybym ja umierał, to bym powiedział, ej, ty, jestem twoim...
No, to on nie powiedział.
No i to księga 11...
Nieeleganckie zachowanie Lindy.
Bo szalenie. Księga 11, rok 1812. Znowu zadziwia, bo na starcie nikt nie ma kaca.
No.
Generalnie księga jest nudna, tam Napoleon z wojskiem wkraczają na Litwę i całe dowództwo oddziałów polskich ma wpaść, co za przypadek, do Soplicowa na <laughs> ucztę.
Najpierw jest msza, rehabilitują księdza Robaka, Gerwazy godzi się z Protazym, z wojskiem przybywa też Tadeusz i ma się żenić z Zosią.
Mhm. Tak. A psy asesora i rejenta Sokół i Kusy doganiają zająca w tym samym momencie i to kończy spór. Uznają, że oba są dobre.
Cudowne, nie? No jak w tureckim serialu.
I na zamku robią... Co robią? Ucztę.
<laughs> Na zamku robią ucztę. Tam pojawia się też hrabia, który się okazało dosłużył się w międzyczasie pułkownika.
I uwaga, księga 12. Kochajmy się. No to jest dla odmiany już uczta pełną gębą.
Jedna wielka, to jest podkarpackie wesele.
Tak, z narzeczonych, którzy mają brać ślub, są Tadeusz i Zosia, asesor i niejaka Tekla, o której nic nie wiemy, oraz rejent i Telimena.
Tak, i hrabia się burzy, że Telimena miała na niego czekać, obiecała mu serce i majtki, a się okazało, że za kogoś innego wychodzi, ale się w końcu uspokaja, bo coś tam, coś tam.
Tadeusz pyta Zosię, czy wyrazi zgodę na uwłaszczenie chłopów. To jest najważniejsze pytanie.
<laughs> Podstawowe.
A ta, że spoko. I dostają skarb, co był ukryty w zamku. Jankiel gra koncert na cymbałach i tańczą poloneza. I koniec.
No i tyle. To już wiecie.
Ile czasu?
Wiesz co, nie, bo ja zapomniałem włączyć stoper. To tu jest napisane chyba, tu jakiś zegar chodził chyba, albo nie chodził.
Ale celowaliśmy w 10 minut.
No mniej więcej myślę, że to jest to, no tam plus jedno w te.
Powodzenia na maturach, sprawdzianach i ogólnie takich, takich.
Piszcie w komciach, jak wam poszło.
A rozbudowana wersja pana Tadeusza streszczenia gdzieś tutaj.